Hejka kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Jest dziewiąta trzydzieści, ja z moim przyjacielem odkurzaczem. On już po prostu na wymarciu jest, ale jeszcze działa. <laughs> Póki co musi służyć. E, witam Was w kolejnym filmiku. Aleks ma lekcję online z polskiego. To po prostu normalnie ten dwudziesty pierwszy wiek czasami mnie przeraża, ale dobrze, że mamy taką możliwość. E, no, mamy co w ogóle za dzień? Dzisiaj wtorek jest chyba, także witajcie we wtorek. Za oknem przepiękna pogoda, zapowiada się cudnie. O, z takich rzeczy bardziej normalnych, a z tych gorszych niestety pięć osób już zmarło. Niecałe chyba dwieście zarażonych. Nawet nie wgłębiam się ile, bo powiem wam, że wczoraj wieczorem mnie y, tak dwa dni było spoko, jakoś tak w miarę się trzymałam z daleka od informacji i tak dalej. Wczoraj wieczorem zajrzałam i jakoś tak niefajnie mi się zrobiło, także mimo wszystko, kochani, witajcie w kolejnym kawusie, jak widzieliście. I tak jak wam powiedziałam, ostatnio mieszam inkę z rozpuszczalną. Powiem wam, że mnie trochę stawia na nogi. Ostatnio odstawiłam kawę, nie piłam, no z tydzień dobry, ponad grubo kawy w ogóle. No a teraz znowu od dwóch, trzech dni. Tak jak wam powiedziałam, ja jakoś mnie okres, miesiączka strasznie osłabiają. Jestem taka normalnie jakbym, nie wiem, wiecznie mi się chce spać, więc troszeczkę, żeby się pobudzić. Wstawiam sobie pranie, w ogóle najlepsze jest to, że jesteśmy w domu, a jest tyle prania, normalnie jakbyśmy, nie wiem co, normalnie funkcjonowali, także... Znaczy ja ogólnie jestem w domu, ale wiecie, Aleks i tak dalej. Wiadomo, że jak idzie do szkoły, to więcej się ciuchów zużywa, a tutaj siedzimy w domu i normalnie tyle prania, że masakra, także idę powiesić jeszcze pranie. No i może troszkę się podmaluję.
Dobra, wiecie co w ogóle, bo jest dzisiaj tak słonecznie, tak pięknie, jak nie, jak nie ma wiatru, że normalnie aż, aż żal, po prostu aż żal ściska serce, bo e, pewnie już o tej porze dzieci w szkole by mogły wychodzić na boisko, byłoby słychać dzieciaczki w tle i w ogóle po południu też pewnie by było dużo Dzieciaków, a tak cisza, spokój. No, u nas tutaj, przynajmniej tutaj u nas na osiedlu, widzę, że naprawdę rodzice się przejęli i faktycznie dzieci nie puszczają, dzieci nie biegają po dworze. Wiem, że jak chyba w środę ogłosili o to, o to, że od poniedziałku szkoły są zamknięte, jeszcze przez te dwa dni można było puścić dzieci, to wieczorem chyba właśnie w środę albo w czwartek dwudziesta pierwsza trzydzieści słyszałam dzieci, to wiecie co, aż normalnie mi się nóż w kieszeni otworzył, jak to się mówi, bo sobie pomyślałam, kurde, no bez przesady, to nie są ferie, to nie są wakacje i później właśnie wszyscy zaczęli trąbić, zostań w domu, zostań w domu, żeby właśnie uważać, że to jest tak ala kwarantanna, a nie mm, jakieś wakacje i w ogóle, bo właśnie Włosi popełnili ten błąd, więc no my chcielibyśmy się od tego uchronić. No i tak już później z biegiem dni, no tutaj u nas dzieci w ogóle, w ogóle, w ogóle, nawet moja mama mówi, że jak w sklepie widzi jakieś dziecko, to właśnie mówi, że masz siedzieć w domu, a nie chodzić po sklepie, bo wiecie, że dzieci są, em, mogą być nosicielami takimi, którzy, którzy nie mają w ogóle objawów, więc nie posyłajcie dzieci nawet do e, sklepu, absolutnie. Nasz Aleks siedzi cały czas w domu, chyba że z nami wyjdzie gdzieś na spacer na chwilę, e, przewietrzyć się, ale my mamy e, to szczęście, że mieszkamy właśnie na wiosce, e, że tutaj jest cisza, spokój, <laughs> mało ludzi naprawdę, jeszcze teraz w tym czasie to naprawdę no, pusto, po prostu jest pusto. My jak idziemy po południu na dwór, to cisza, spokój, a nikogo nie ma, a myślę, że takie wyjście jest potrzebne, chociaż na troszkę, żeby tą głowę przewietrzyć jednak od, e, no, od ogólnie od tego i, i tych wszystkich informacji i od siedzenia cały czas w domu, e, więc my jak idziemy, to idziemy tutaj i tak wiecie, gdzieś chodzimy takimi ścieżkami, żeby, żeby właśnie nikogo nie spotykać i albo siedzimy przed domem i ktoś troszeczkę tutaj sobie pobiega, bo, no bo mamy to szczęście właśnie, że nie mieszkamy w jakimś mieście dużym, czy nie wiem, na jakimś dużym osiedlu. Franki, przestań! Na jakimś, wiecie, dużym osiedlu, że jest dużo ludzi i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę jest to mega, mega plus i <laughs> teraz w tym momencie doceniam to, że jestem tutaj, gdzie jestem. Znaczy ja ogólnie uwielbiam swoją miejscowość, nie zamieniłabym tego na nic innego, ale wiecie, chyba jednak z tej strony was wolę, nie wiem, będę musiała sobie chyba tutaj przemienić, bo jakoś chyba wolę od tej strony nagrywać, <laughs> nie wiem, bo mam lepszy profil. Znaczy ten mój profil w tej chwili jest ważny, no w ogóle, ale wiecie co, staram się jakoś normalnie być, <laughs> po prostu normalna, normalnie jakoś żyć. I powiem wam, że dzisiaj rano jak wstałam i później tak troszeczkę bliżej godziny, bo wstaliśmy piętnaście po siódmej i ktoś wstał tak bliżej godziny ósmej, no tak ósma, przed dziewiątą, może między ósmą a dziewiątą, i tak przez okno, nie myśląc o niczym, przez okno właśnie zaczęłam słyszeć wszystkie dźwięki z dworu nadchodzące, ptaszki śpiewały, troszeczkę taki delikatny wiatr, ktoś tutaj drzewo tnie, gdzieś przechodzących, na przykład jakiegoś <laughs> człowieka z, z psem, to sobie miałam takie wrażenie, że kurde, jest normalnie, po prostu jest normalnie, że kurczę, to chyba był jakiś zły sen, ten cały wirus i w ogóle, no ale niestety, niestety nie. Później rano nadeszły informacje, że piąta osoba nie żyje, więc a ogólnie po, wczoraj poszłam spać też w takim no, gorszym nastroju. Nie wiem, czy mogę to nazywać nastrojem w ogóle, bo kogo obchodzi teraz mój nastrój, po prostu w gorszym takim, z takim gorszym nastawieniem, bo oglądaliśmy wczoraj w ogóle film Drapacz chmur. Jeśli mogę Wam polecić, to um, siedzicie teraz w domu pewnie i pewnie. Dobra, musiałam kamerę nastawić, tutaj wszystko, kurczę, oko mnie swędzi. No jeśli siedzicie w domu, to po prostu polecę Wam film, nie wiem, czy widzieliście, mm, z Dwaynem J... Dwayne Jones? Johnson chyba, tak, Boże. Um, Drapacz chmur z dwa tysiące osiemnastego roku. Bardzo, ale to bardzo fajny film. Jeśli lubicie um, taki klimat lekko, troszkę science fiction, e, sensacja, um, były żołnierz, wiecie, po ciężkiej akcji i tak dalej, i tak dalej, to Wam serdecznie polecam. Będę dopijała tą kawę już zimną, ale po prostu będę dopijała sobie z Wami e, i może troszkę tutaj podmaluję lekko. No i słuchajcie, tak naprawdę cały mój makijaż, mówię, nic tutaj szczególnego, ale to jest też taki mój letni makijaż.
Oko.
Ja też tak w lato funkcjonuję, że wiecie, zrobię sobie tylko tutaj okolice oczu, żeby nie było widać tych moich em, cieni. Nie wiem, czy to są cienie, takie przebarwienia, o może bardziej. Brwi, rzęsy i, i tyle. E, no i w ogóle co wam miałam powiedzieć, że dzisiaj rano jak wstałam, e, za, codziennie rano jak się budzę, to przez te kilka chwil mam wrażenie, że jest wszystko okej. Normalnie po prostu nie pamiętam o tym, że jest jakiś wirus, że co, wiecie, że nie jest ciekawie, że ludzie umierają, chorują i tak dalej. I przez taką chwilę tak jest fajnie, normalnie, po prostu normalnie. Później niestety, wiecie, nagle jest ta myśl, Boże, ciekawe ile osób nowych chorych, ciekawe, czy ktoś umarł. No i a dzisiaj w ogóle jeszcze szczególnie poczułam się tak normalnie, bo wiecie co, jest przepiękna pogoda, nie ma takiego wiatru, jest po prostu cieplusieńko. I jeszcze tutaj u nas z boku jest taka mini, mini firma, tam nie wiem, składająca się z dwóch czy trzech osób i oni bardzo często tną drzewo. Drzewo i powiem Wam, że dzisiaj też to drzewo cieli i tak wiecie, zamknęłam na chwilę oczy i po prostu miałam wrażenie, że jest jakby czas, czas się cofnął do, nie wiem, października tamtego roku. Te odgłosy, te same odgłosy jeszcze jakby, jak było tak ciepło. Kurde, jakby było zupełnie normalnie. Powiem Wam, że naprawdę tak mi mega tego brakuje, tak tęsknię za tą normalnością i powiem Wam, że człowiek sobie w tej, w tej sytuacji zdaje sprawę, że kurde, było to, co mieliśmy do tej pory, było po prostu cudowne, było fantastyczne, ta wolność, po prostu wolność, ten taki przywilej wyjścia po prostu na dwór bez stresu. To było coś przepięknego, teraz niestety to straciliśmy. Mam nadzieję, że wróci to kiedyś do normalności, bo ktoś mi napisał pod ostatnim filmem, że boi się tego, że świat już nigdy nie będzie taki, jak był. I ja powiem Wam, że czasami też mam takie poczucie i tak Taką małą wątpliwość, że już nie będzie nigdy tak, jak było. Mam takie fazy ogólnie, bo powiem Wam, że często jest tak, że myślę sobie, że nie no kurde, jest teraz źle, że będzie to, będzie, będzie źle jakąś tam chwilę, a później wróci jakoś to do normalności, powoli się pozbieramy z tego wszystkiego. E, mam takie, mm, taką nadzieję, że po prostu jak najmniej ludzi ucierpi i że po prostu wróci to za jakiś czas do, do normalności. Mam takie fazy, że po prostu myślę, że będzie dobrze. Ten, mam takie optymistyczne podejście, tak po prostu podchodzę pozytywnie do tego wszystkiego, ale czasem mnie nachodzą takie niestety negatywne, powiem Wam, myśli, boję się, um, stresuję się bardzo i od Was też.
Kurczę, wiecie co, kamera mi świruje, e, przeniosłam się do kuchni, bo mam tutaj kabel akurat, przedtem ładowałam tutaj. E, bardzo szybko mi się wyładowuje, nie wiem, czy ona po prostu, ta bateria już nie umarła. Będę musiała poszukać gdzieś na internecie, mm, czy w ogóle można dokupić baterię do tego modelu. Także <laughs> mam nadzieję, bo masakra, normalnie nie uśmiecham się teraz kupować nowej kamery, absolutnie. Um, I słuchajcie, co miałam Wam jeszcze powiedzieć właśnie, że ja mam takie fazy, powiem Wam, że z jednej strony, e, może chyba miałam coś innego mówić, że pisałyście mi właśnie, aha, że się bardzo stresujecie, przejmujecie, bo to, że Wy jesteście w domu i macie taką możliwość, to się mega z tego cieszycie, ale że wasi mężowie pracują. Ja Was doskonale rozumiem i, i, i mam tą samą obawę i ten sam strach. Zresztą też moi rodzice pracują e, oboje, mój brat pracuje, także ja cały czas gdzieś tam w głowie mam, że nie daj Bóg, nie daj Bóg któryś z nich, a wiecie, no y, póki co można nas zaliczyć do tych młodszych, więc wiecie, więc my może jakoś tam łagodnie byśmy przeszli, ale moi dziadkowie, no kurczę, wiecie, no różnie to bywa, także boję się tego bardzo.
Ja w ogóle z wczoraj, bo wczoraj robiłam leczo, mam leczo, yy, ale że Ignacy z widelcami chodzi, ale że co, że Aleks nie lubi lecza, Ignaś je leczo, a Aleks nie lubi lecza. Bo jest tam cukinia, bo jest tam papryka i nie, po prostu modli się nad tymi, nad tym leczem, no to robię kluski lane na takie rosołowe, no nie, nie na mleko, tylko rosołowe, więc dorabiam. Ja za chwilę będę też robiła deser. Ostatnio robiłam na Instagramie, Wam dawałam właśnie taki szybki deser z serkiem mascarpone ze śmietanką ubitą na sztywno. No i właśnie będę też za chwilę robiła. Także ja działam tutaj w kuchni. No, my czarodziejsko przenieśliśmy się w czasie. Jest czternasta trzydzieści i jest po drzemce. Właśnie wstał przed chwilą. My też mieliśmy krótką drzemkę razem z nim. Ej, kolego! On miał od dwunastej trzydzieści w sumie, a my trochę się później położyliśmy, trochę pogadaliśmy i później na chwilkę mm, przymknął nam się oko, także... Co ty tam robisz? Wyciąganie jest widelców i wszystkiego innego, także yy, ja działam, ale jestem taka, hu, jak się położę i wstanę tak nagle, to wiecie, taka jestem przy... Co ty chciałeś? Sto, sto.
Przymulona, no więc yy, tam mówiłam wam, w ogóle przedtem musiałam się rozłączyć. Brawo, tak, że niestety boicie się właśnie tego, że mimo tego, że wy siedzicie w domu, to wasi mężowie się, y, pracują normalnie i no niestety macie kontakt z, tak jakby ze światem zewnętrznym, tak? Także no wiecie co, ja się też tego właśnie obawiam, że to jest po... Nie wolno tam, ej kolego, nie. Nie, nie, nie. Nie. Że to jest nieuniknione, po prostu nieuniknione i czasami mam takie fazy takiego, takiego mega, mega zwątpienia, że kurde, no ja pierdzielę, no co tu będzie, co tu będzie, że to po prostu nie ma, nie ma na to ratunku, nie ma na to siły, nie ma, e, po prostu nie ma um, czegoś, co może to zatrzymać, że po prostu to musi trwać, to musi być. Podobno gdzieś tam, wiecie, no różne rzeczy piszą już w internecie, że wirus tam przez dwa miesiące ma taką moc, że działa, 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 a później trochę słabnie, nie? No i w tym jest nadzieja. Gdzieś w optymistycznej wersji jest niby, że początkiem maja ma to troszeczkę się poprawić sytuacja, więc masakra. Normalnie dla mnie to jest masakra, dla mnie to jest jak normalnie jakby się, nie wiem, zbliżał koniec świata w pewnych momentach. Dla mnie to jest takie, po prostu nie ogarniam to umysłem. A najgorsze, co może być, jest dla mnie, są kłótnie ludzi. Ludzi, którzy wyzywają się nawzajem, ludzi, którzy zieją do siebie taką nienawiścią, taką niechęcią, wiecie, krytykują za wszystko. Robisz za, e, zapasy źle, nie robisz zapasów też źle, bo robisz zapasy, łazisz po ten, wykupujesz, wykupujesz, nie wolno, wykupujesz wszystkie rzeczy, e, nie zrobisz zapasów, tak, będziesz łaził teraz codziennie do sklepu, bo potrzebujesz rzeczy takiego, no użytku, pierwszego użytku, tak, zrobić obiad, no zjeść śniadanie, cokolwiek, tak, więc to tak źle i tak niedobrze, no i wiecie co, po prostu jeśli my się nie zjednoczymy, jeśli my nie będziemy walczyć wspólnie w jednej drużynie, to przegramy tą walkę na pewno. E, także kochani, nie krytykujmy się nawzajem, bo każdy inaczej reaguje, każdy ma inną psychikę. Niektórzy reagują paniką, ale są mimo wszystko ostrożni. Ignaś? Halo? Halo? E, a niektórzy ym, reagują spokojem. Ej, ale mi się nie podoba właśnie. Właśnie ta zabawa nie jest fajna. Ignaś, to nie jest fajne. Nie. I wiecie, niektórzy reagują paniką, ale są ostrożni w tym wszystkim, robią zapasy i tak dalej. Niektórzy nie robią zapasów, są po prostu nalajcie wszystko, przechodzą, ale też są ostrożni, też uważają, więc nie ma co kogoś krytykować. To będziesz siedział teraz? Nie ma co kogo krytykować, więc naprawdę, kurde, zjednocz, zjednoczmy się, zastanówmy się, co wypisujemy w sieci e, i no i tyle, no i chyba to, co najważniejsze chciałam powiedzieć, bo no siadaj! Przeraża mnie to, co się dzieje, to, co po prostu ludzie sobie sami robią. O. Teraz mamy fazę, że siedzimy normalnie, normalnie na krześle, już nie w krześle dziecięcym. Aha, daj pić teraz matka, tak, już dzisiaj szklanka jedna poleciała. Tak, mama ci da, ale ja dostaniesz tylko w plastikowym y, kubeczku, bo już ogólnie trzy szklanki zbite. Taki, taki mam, y, tylko teraz poszukam, muszę szukać, dobra. Także y, Już mama szuka, okej? Także zajmuję się szukaniem kubka i no jeszcze się może do was później odezwę. No i oczywiście woda znalazła się na ziemi, bo jakby inaczej cały do przebrania pacjent. No, a ja też mam jakąś plamę, czy mi się wydaje. A co w ogóle miałam wam powiedzieć, bo bardzo dużo, znaczy może nie, że narzekam, a tak raczej tak pół żartem, pół serio, wiecie, gdzieś tam na Instagramie, a co robicie w wolnym czasie, a ym, radźcie jakieś gry i zabawy, bo nie wiadomo co robić z tymi dziećmi. Ja wam powiem, że ja na to póki co, na razie mówię póki co podkreślam, żeby nie było później jak zacznę narzekać. Nie narzekam właśnie, to chciałam powiedzieć. E, powiem wam, że wolę przemęczyć się w domu nawet miesiąc z <laughs> dziećmi, e, i jednym i drugim, e, niż na przykład stresować się codziennie, że idą do szkoły, mają kontakt, e, wiecie, z różnymi rzeczami. Więc ja póki co nie narzekam, no nie jest łatwo, bo Ignaś, powiem wam, że od dwóch dni, dzisiaj trzeci dzień ma taki kryzys trochę i podejrzewam, że właśnie trójki mu się wyżynają dole, już prawa taka jest dosyć grube to dziąsło i takie widać, jakby coś tam miało zaczynać się dziać. Więc o, właśnie jest krzyk, jest marudzenie. A czemu krzyczy?
No więc, yy, tak jak wam mówiłam, co chwilę muszę przerywać. E, no, z Ignasiem łatwo nie jest, bo mówię, no jest trójki, on najgorzej przechodzi ze wszystkich zębów póki co i górne trójki były takie, było takie kilka dni naprawdę ciężkich, ciężkich, mega. Dzisiaj też w ogóle mieliśmy ciężką noc. Gdzieś od chyba pierwszej trzydzieści do czwartej on z nami spał, bo e, no nie wiem, co w ogóle mu dolegało tak naprawdę, czy to był głód, ale nie sądzę. Jakiś taki był, wiecie, kręcił się, stękał, kwękał, wzięliśmy go do siebie, no i on chyba z godzinę czasu nie spał. Jak co chwilę na niego zaglądałam, to oczy otwarte leżał, sobie obserwował, nie wiem co, ale obserwował. W każdym razie, no nie mamy łatwych dni na razie, no ale, ale niech będzie tak, jak jest po prostu, bylebyśmy byli w zdrowiu, jakoś to wszystko <laughs> inne da się wytrzymać. Także dobra, kochani, się nagadałam, pościerałam podłogę, no bo oczywiście wszystko <laughs> wylądowało nie w buzi, tylko na podłodze. Oczywiście nie pasowało, że dałam plastikowy kubek, to jeszcze mam kubek. Czekajcie, to jest jeszcze kubek po Aleksie z takimi przesuwanymi tutaj się przesuwa właśnie misiaki, różnie się ustawia. Tu są godziny, na przykład siódma czterdzieści pięć i tam się to przesuwa. Aleks nie wiem skąd miał ten kubek, no i dałam mu ten kubek, ale on podnosi, że to nie jest szklane i już była. Ach, mówię wam, ale już trzy szklanki poszły przez to jego picie. No dobra, <laughs> kochani, my siadamy do obiadu. Jak się coś teraz będziecie jeść, to wam smacznego.
Jest prawie dwudziesta, no nie, może za dwadzieścia my Ignasia kąpiemy powoli. I powiem Wam, że już cieszę się, <laughs> że ten dzień dobiega końca. Powiem Wam, że ogólnie nie jest źle, ale mówiłam Wam, że Ignaś ma od dwóch, trzech dni taki um, cięższy okres i powiem Wam, że dzisiaj dał mega popalić. Już normalnie uszy spuchnięte, wszystko spuchnięte, wszystko jest krzyk, pisk, płacz i o, już kurczę, trochę się odzwyczaiłam od takiego zachowania, bo ostatnio naprawdę było super. Nawet początki kwarantanny. Tamten zeszły tydzień był taki fajny, a teraz coś kurde na mnie idzie współpraca. Normalnie wszystko jest na, na nie, po prostu nie, o. Wszystko jest nie, kąpiel jest nie, zabawa jest nie, klocki są nie, auta są nie, no wszystko jest nie, no masakra. Niech to po prostu się ten dzień kończy. No także kochani, ja już się cieszę, że ten dzień się kończy. E, jeszcze zanim się z Wami pożegnam, to Wam powiem tylko, że jakby Was interesował przepis na deser, to były tam dwie śmietanki trzydziestki po dwieście pięćdziesiąt mililitrów, dwa serki mascarpone też chyba po dwieście pięćdziesiąt, to oczywiście z cukrem pudrem ubite. Najpierw śmietankę ubijałam, cukier puder, później mascarpone dodawałam. Ciasteczka, te, które Wam pokazywałam, petitki, po, ym, podrobiłam. No takie po prostu zrobiłam na, powiedzmy, miazgę taką. W każdym razie te ciastka nie na miazgę, tylko wiecie, na tak na drobne. Ja jeszcze miałam mus truskawkowy, no, no i to warstwami sobie, wiecie, układałam. Także mega, mega prosty, mega szybki. I mi z tej porcji wyszło, a trzy paczki miałam tych ciasteczek i wyszło mi dziesięć takich deserów. Dobra, słyszę w tle, że kąpiel dzisiaj też nie, więc ja biorę pomocnika i z Wami się żegnam. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i do następnego. Buziaki, hej!